Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Ci genialne ćwiczenie na rozbudowę mięśni brzucha, jak i rozbudowę całego koru, który odpowiada za stabilizację, więc warto jest się temu ćwiczeniu dokładnie przyjrzeć. Ale uwaga, bo jest to ćwiczenie trudne, jest to ćwiczenie bardzo wymagające i bardzo obciążające, ale spokojnie, bo pokażę Ci system progresji, tak żebyś mógł zacząć robić to ćwiczenie niezależnie na jakim poziomie zaawansowania jesteś. Więc zaraz po obejrzeniu tego filmu możesz brać się do roboty, zwłaszcza że nie potrzebujesz do wykonania tego ćwiczenia żadnego sprzętu. Jak sami widzicie, również nie dysponuję profesjonalną siłownią w tym momencie. Ktoś pod ostatnim filmem mi napisał, że mam sprzęt jak z Flintstonów. No i faktycznie <laughs> trochę tak to wygląda. I to w zupełności wystarcza. Wystarcza ławeczka, albo jeżeli trenujesz w warunkach domowych, możesz również położyć się na podłodze, byle żebyś miał jakiś punkt zaczepienia. Może to być na przykład nóżka od łóżka albo kaloryfer. Możesz pokombinować i zrobić to również w domu. Natomiast my na potrzeby tego materiału użyjemy tej właśnie ławeczki. I tak nawiasem mówiąc, dajcie mi znać w komentarzu, czy znacie jakiś polski odpowiednik, jakąś polską nazwę na to ćwiczenie. Ja znam angielski odpowiednik, jest to candlestick albo dragon flag, albo reverse crunch, więc aż trzy nazwy, natomiast nie wiem, jak na to powiedzieć po polsku. Więc jeżeli Ty wiesz, to daj znać w komentarzu. No i przechodzimy do merytoryki, czyli kładziemy się na ławeczce, na jej skraju. I teraz zagadka dla Was. Jaki chwyt jest najsilniejszy? Nachwyt, podchwyt czy chwyt neutralny? Otóż chcemy oczywiście mieć jak najbardziej stabilną pozycję i zaczepić się tak, żebyśmy nie mieli nawet troszkę luzu w tym momencie. I do tego najlepszy będzie chwyt neutralny. Chwyćcie właśnie w ten sposób, jeżeli macie taką możliwość. Więc stabilny chwyt. I teraz pierwsza wersja tego ćwiczenia, najłatwiejsza, od tego należy zacząć w momencie, kiedy jeszcze tego nigdy nie robiłeś. Wyciągamy nogi przed siebie, dociągamy kolana na wysokość klatki piersiowej i robimy wypchnięcie nóg w górę, tak żeby palcami celować w sufit albo w niebo, w moim przypadku. I wypycham nogi do góry, celuję palcami w niebo i ruch powrotu jest odwrotny, czyli najpierw uginam kolana i robię wyprost do pozycji wyjściowej. I uwaga, tutaj przy tym ćwiczeniu naprawdę bardzo mocno liczy się to, żebyście ten ruch robili powoli, dokładnie, koncentrując się na czuciu mięśniowym. Nikogo nie oszukujecie, robiąc jakieś ćwierć ruchy, tylko siebie i wasze ciało, a to na rezultatach Wam powinno najbardziej zależeć. I w tym momencie, kiedy Mam największą dźwignię, to jest najtrudniejszy moment tego ruchu. To znaczy mam najbardziej rozciągnięty brzuch, siła grawitacji napiera na mnie najsilniej, więc jest to najtrudniejszy moment tego ćwiczenia i też najbardziej hipertroficzny. Więc powinniśmy skupić się na tym, żeby tutaj zrobić to powoli i poczuć naprawdę to napięcie, które jest wygenerowane, bo to da nam najlepsze efekty i najlepsze przyrosty. I teraz, w momencie, kiedy już ten ruch ze zginaniem kolan macie opanowany, robicie ze spokojem po dziesięć piętnaście powtórzeń, możecie zrobić progresję, czyli zamiast uginania kolan możecie trzymać nogi wyprostowane. Przedłuży to dźwignię, więc to ćwiczenie automatycznie staje się trudniejsze, ale nie musicie zaczynać z tego miejsca, bo tu będzie zdecydowanie najtrudniej, tylko na przykład nogi ustawić pod takim kątem i zacząć robić ten ruch teraz. Czyli same wypchnięcie i wracamy do tego pu-, punktu. Samo wypchnięcie i wracamy do tego punktu. To już samo w sobie jest dosyć obciążające i trudne. I później, jak już to ze spokojem jesteście w stanie zrobić, to wracacie do coraz dalszego punktu i zwiększacie swoją dźwignię. Aż do momentu, kiedy dojdziecie do punktu, w którym możecie mieć nogi tutaj i zaczynacie ruch od tego momentu. I na wyprostowanych nogach. Czyli zaczynam stąd, wyprostowane nogi, celuję nogami w sufit i wracam tutaj. Największa dźwignia, największe rozciągnięcie, najtrudniejszy moment ćwiczenia i wracam. I wracam samymi mięśniami brzucha. Czyli cały czas jestem wyprostowany i wracam tutaj. Wyprostowanie i wracam tutaj. Wyprostowanie i wracam tutaj. I uwaga, mimo że jest to ćwiczenie na, na brzuch, to pamiętajcie o tym, że najsilniejszym prostownikiem biodra jest mięsień pośladkowy. Więc nie dość, że pamiętam o tym, żeby cały czas napinać brzuch, to jeszcze napinać pośladek. Pośladek i brzuch to jest wasza klatka, wasza stabilizacja, dzięki czemu wasze ciało ustawia się prosto, więc nie zapominajcie o tym, żeby również napiąć pośladek podczas tego ruchu. To jest bardzo, bardzo, bardzo istotne. Więc całe ćwiczenie w tej trudniejszej wersji jeszcze raz. Napinam pośladek i opuszczam aż do tego momentu i wracam, celując cały czas palcami w sufit. Później, jak już jesteście Bruce'em Lee albo komandosem, możecie zrobić coś takiego, że w ogóle już nie wracacie nawet na ławkę, tylko cały czas macie napięte mięśnie brzucha i robicie w ten sposób. Nawet sam nie wiem, ile jestem w stanie zrobić takich powtórzeń, ale jest to naprawdę strasznie, strasznie wymagające ćwiczenie i bardzo obciążające.
ale niesamowicie rozwijające. I teraz uwaga, bo ruch ekscentryczny będzie powodował największe domsy, największą obolałość mięśniową, kolokwialnie mówiąc zakwasy. Więc zachęcam Cię do tego, żebyś najpierw zaczął od robienia jednej serii dwa razy w tygodniu, tej łatwiejszej wersji. Jeżeli to będzie ok, jeżeli będziesz się regenerował, możesz dorzucić kolejną serię, czyli robić dwie serie dwa razy w tygodniu po dziesięć powtórzeń, później dojść do trzech serii dwa razy w tygodniu i w momencie, kiedy jesteś w stanie się zregenerować również z tego, wtedy dopiero robisz tą progresję i zwiększasz poziom trudności, przechodzisz na kolejny pułap. I tak, aż jesteś w stanie robić trzy serie dwa razy w tygodniu tej najtrudniejszej wersji i później progresować powtórzeniami już od tego momentu, albo zrobić tą wersję na koniec a la Bruce Lee, która jest zdecydowanie najtrudniejsza. I to by było na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie proszę łapkę w górę, napiszcie mi w komentarzu, jak nazwać to ćwiczenie po polsku i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!